Sponsorem programu jest Orlen.
Latem dwa tysiące dwudziestego czwartego w Paryżu.
Będę <laughs> walczył albo będę oglądał i kibicował.
<laughs> Życzę Ci jednak, żebyś walczył, żebyś na te igrzyska pojechał i co? Co najmniej powtórzył ten sukces z Tokio, a być może go poprawił i wrócił w doskonałym nastroju.
I, jak to się mówi, też wrócę. Niespodzianki nie zrobię, bo w Tokio zrobiłem. Teraz jakbym zrobił medal, to już by każdy mówił w Tokio miał, to już... A ja lubię niespodzianki, więc może złoto.
Czemu nie? Tadeusz Michalik, brązowy medalista olimpijski. Mam nadzieję, że za rok również złoty.
I dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Sponsorem programu był Orlen.